Krugów, no bo to obóz, który daje sporo doświadczenia, tylko trzeba go resetować.
No właśnie, bo tych po, po tych pierwszych przepychankach, jeżeli chodzi o ruchy po mapie, chociaż do tego wrócimy, Eścik i Pepe, spore wymiany, jeden i drugi, <laughs> naprawdę tutaj mocno pobijany, flashuje do przodu Pepe i kto znajdzie tutaj fraga?
O, o. Eścik w tarapatach. Co jest?
Eścik pada, nie!
I to jest przewaga Ahri w tym matchupie, który...
Jednak świadczy o tym, że najlepiej nie jest, no.
Pepe Love.
Na pewno Eścik nie tak widział ten turniej, ale to nie koniec.
O, o.
Gamer Legion poszuka na topie, Bako używa flasha, a również swojego W, ale to mu nie pomoże. Sacre jedną celną salwą zabezpiecza pierwsze zabójstwo dla G L.
I to musiało się tutaj dyktować warunki. No więc Caitlyn nie będzie miała łatwego powrotu i dlatego tak sytuacja wygląda.
No a teraz jeszcze trafiony hook, ale to może być zdradliwe, bo Nikolex jest tutaj od flanki i jeden dobry flag and drag może wyjaśnić Wisdoma.
Oj tak.
Ten dopiero teraz posiada swojego flasha, zrzuca jeszcze latarkę, ale Nikolex! Nie, totalny drift, to nie tak miało wyglądać. Kanonada to pomoże, Jinjo się rozkręca! Flash jeszcze od tego zawodnika, ale trochę się przeliczył po raz kolejny. Jeden z zawodników grający w tym spotkaniu, bo raz był to reprezentant Team Phantasma, a chwilę później gracz Gamer Legion.
Najpierw jeden, potem drugi. Każdy tutaj popełnia błędy. W międzyczasie Bako forsuje flasza przeciwnego toplanera.
Nie, co jest?
Nie rozbił tego Kiuska i Danka będzie miał darmówkę. Poczekaj!
No, cyk.
Bąk.
A miałem nadzieję, że samym smite'em go dobije. To byłoby naprawdę satysfakcjonujące.
O tym, że Ahri no nie jest w najgorszym punkcie.
Nie, Ahri na pewno też z tym solo killem, który dał dużo wartości, czuje się coraz pewniej. Teraz jednak pytanie, czy Danka wygra walkę na smite'y? Nie. To Herald, który zostanie zebrany przez Team Phantasma. Nikolex, czy będzie w stanie stąd wyjechać? Ile zawodników stąd się oswobodzi? Vendetta podchodzi na Malerera, dostaje hooka, pada?
Co tu się dzieje?
Ej, no nie mogę. Nawet nie trzeba go było gankować. On sam się dostarczył w ręce oponentów.
Ale o co chodzi w ogóle? Nami zrekolowała w środku pita. Nami Danka mimo wszystko nie próżnują. Zresztą ma już przedmiot mityczny. Teraz jeszcze podejdzie tutaj na środek, żeby troszkę pomóc przepchnąć.
Tylko rywal ma Spirit Rusha, Flasha, więc czego tak naprawdę próbują szukać? Jeszcze pojawia się tutaj Nami i to może nie być najlepsze dla Gamer Legion. Nie, to jest absolutnie fatalne. Danka nikogo nie trafi swoim ultimatem i musi być tutaj martwy. No miał nie marnować czasu, a...
Ale po co? Cały topside stoi, zobacz!
No...
Cały topside stoi!
Widzę, widzę, tam... O, mam wrażenie, że coś w komunikacji się musiało zadziać dziwnego, bo to raczej <laughs> powinien być martwy, mimo tego, że tutaj koziołek przywołany. No to nie, Gangplank raczej powinien się z nim uporać. Chociaż, chociaż...
No i to wygląda jak terytorium solowej eliminacji dla Sacre. Chyba że będzie potrzebna pomoc Danki, ale niezależnie czy będzie, czy nie będzie, Ornn jest tutaj martwy.
Ortu pada. Ale jeszcze sforsował fla... Skandaliczne <laughs> rzeczy dzieją się w tym spotkaniu, naprawdę. Eścik znajduje eliminację do spółki ze swoim strzelcem, także przynajmniej tyle. Nie wyjedzie jednak z tej całej sytuacji latarką. Dopiero teraz dołączy Nikolex, proszę bardzo, teraz on Złapany przez przeciwników na delikatnym wykroku i jedna i druga strona popełnia sporo błędów, ale no finalnie chyba na tym lepiej wypadają zawodnicy G L.
Wyjedzie! Ale pamiętajmy, Pepe zaraz będzie miał dostępnego ultimate'a. Tutaj Ahri może poczyścić, spójrz na to, Charm trafiony, Electrocute odpalony i on jedzie dalej. Nie będzie się zatrzymywał, upada także Jinx. Eścik następny w kolejce, Pepe z triple killem!
Oj, to mogło się podobać, naprawdę świetny pożytek zrobił z tych zmian na Ahri.
Naprawdę Ahri może skorzystać z tych dodatkowych obrażeń. Nawet jakieś losowe E rzucone na Ahri będzie jej tutaj dokładać obrażeń, bo w związku z tym dwa Electrocuty.
Oho, Bako wzięty w mordercze tango po raz kolejny, czy raz jeszcze uda mu się odwrócić, podbija jednego rywala, leci rakieta.
Bardzo ładnie.
Ale nie, to rakieta od Jinjo, która tutaj nie zrobi żadnych szkód. I jeszcze pojawi się Wisdom, żeby latarkę dorzucić, asystę sobie zgarnąć i tym razem to wyglądało tak, jak wyglądać powinno.
Persilu opłaca się kupić Mejajkę tylko dla tych dziesięciu staków. Jak upadniesz, szkoda, sprzedaż, nie jest to strata aż tak dużej ilości złota, jeżeli e, dostaniesz kolejny.
Oho! Dobrze, że nie miał tej miedzaki, wspomnianej przez ciebie, bo by ją teraz stracił Jinjo! Jeszcze niezłą rakietą poskromi Sanitiego. I trochę pospieszyliśmy się z chwaleniem zawodników Team Phantasma, bo ogromne bounty tutaj oddane i to, że nie zrespektowali e, obecności LeBlanc.
Rozczarowałem się. Gotują do walki, bo mamy zegar u obu leśników. E, powoli pojawiają się jakieś takie bardziej konkretne wybory, jeżeli chodzi o, o sklasyfikowanie tych buildów, ale w międzyczasie Wisdom po prostu wyłapany, Pepe łapie solo bolo.
Solo bolo i Pepe powinien stąd wyjechać.
Tak jest, flash jeszcze użyty, jeden stack, o którym mówisz.
Jeszcze jeden stack.
I to sytuacja, z której raczej wychodzi cała Danka, nie będzie flashował za przeciwnikiem. Dobra robota.
Czyściutka egzekucja od Pepe i to...
Bardzo ważny teamfight, Piotrek, jak on się rozpocznie, Bako czeka tutaj na jakąś dobrą inicjację z Kozem, ale wchodzi także Danka, on wykluczony dosłownie w ciągu sekund. To Nikolex weźmie tego smoka i mimo tego, że Woliberowi udało się finalnie zwiać, a Eścik wyeliminuje tę Caitlyn, to dalej walka jest nieoczywista, bo Bako gdzieś tam w zamieszaniu zniszczy tę nieprawdziwą LeBlanc i to trochę problematyczne.
Oj, słowo trafił. Nikolek próbuje odwracać!
Ojejku, to było fatalne. Nie wiem, co ma osiągnąć ten zegar. On absolutnie nie przeżyje tej sytuacji. Jeszcze próbował się podleczyć tutaj swoim Goredrinkerem. W międzyczasie Bako fantastycznie podbija Jinjo, ale usadzony tym stunem, złapany hakiem i nie przeżyje tego Ornn Gamer Legion jakimś cudem w tej walce. Wszyscy na tak niskim pułapie punktów zdrowia, ale przeżyją.
Teraz ścika na pożarcie. Natomiast no nie wygląda to najlepiej i, i tutaj z pewnością jeszcze nie możemy przesądzać, czy jedna, czy druga formacja zwycięży. Szczególnie kiedy Sacred daje się tak wyłapać poza pozycją, no wyjedzie stąd, ale...
Sakre wyłapany. O! Ten Autos był bardzo bliski sukcesu, teraz jednak pojawia nam się kozioł.
Oj, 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 Ice in the hole!
On świetnie trafia! Ace in the hole, daje shutdown! Ale to także reset dla Pepe, on dalej ma tutaj jakiś Spirit Rush, chociaż złapany w tego trapka. W międzyczasie Wisdom cały czas pojedynkuje się z Ornem, sytuacja jest nieoczywista. Piotruś, zobacz, jak dużo obrażeń robi Bako. On także będzie w stanie tutaj odciąć, chociaż sam jest teraz troszeczkę ofiarą tej sytuacji.
Oj, domyka Bako!
W międzyczasie fantastyczny kataklizm, tylko nie na Eścika, Nikolex. To było dość słabe. Wyłapany troszkę Bako. Jednak ten Orn tak tankowny i ta walka chyba nam się na potem rozejdzie. Chociaż nie, upada Danka!
Oj, Danka pada!
No i to nie daje już resetu dla Pepe.
Czy to jest Nashor?
Ta walka trwa.
Czy to jest Nashor? Taki Eścik. On może tutaj naprawdę poczarować. Ma flasza, ma podwójny distortion, dobra kanonada.
Oj, kanonada odpalona!
I spójrz na to, TaleBlanc znajdzie pierwszą ofiarę, dobry hook.
Ile?
Również złapany tutaj Ornn. On troszkę się wycofa. Nashor wzięty przez Greków, troszkę tutaj takim szczupakiem, rzutem na taśmę. I jeszcze Pepe będzie starał się z tego wszystkiego uciec. Zegar przez niego zagrany, ale będzie martwy chwilkę później z rąk Eścika.
Jeszcze złapał Eścika!
Nie! Zgarnął shutdown!
I przeżył!
Przeżył! Co jest? Ace in the hole teraz trafi Jinjo! I Grecy przed szansą, żeby jeszcze o tę duszę powalczyć!
Ale to jest kluczowe, bo Pepe jest najpotężniejszym zawodnikiem. Próba pójścia pod Infinity Edge.
Na pewno, na pewno, co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Tutaj jest potrzebne. Teraz wyłapany jednak Nikolex. On dysponuje Guardian Angelem i ten Guardian Angel zostanie spalony, ale nie wiem, czy to uratuje jego życie.
Szybko spada.
Dobra fala od nami, sporo obrażeń w odpowiedzi!
Chwilą podjeżdża z powrotem!
Jednakże finalnie upada Nikolex i pamiętajmy to także spalenie tego Spirit Rusha u Ahri. W międzyczasie Bako pojawia się w sytuacji, ale przeciągnięty tym hookiem nie mógł odbić kozła.
Nie mógł odbić kozła.
Fantastyczny jednak charm od Ahri! I to jest także reset dla niej, to daje jakąś szansę, żeby jeszcze tutaj cokolwiek dobrego się wydarzyło. Jin John chce wyłapać Vendetę, będzie tutaj martwa Caitlyn, czy to z rąk jednego, czy drugiego.
A to jest reset.
I to jest reset, tak jak mówisz. Gamer Legion wygrywa tę walkę.
I po raz kolejny rozjechało się Team Fantasma, jeżeli on...
LeBlanc połowy punktów zdrowia, to mi się podoba.
No i teraz Nikolex podchodzi do pitu, nie wiem, czy trochę nie przesadził.
Ej, to...
Kanonada oddzieli resztę składu i teraz to może być okazja dla Danki. Kto weźmie tego smoka, to może być dusza. Grecy nie byli w stanie jej zdobyć, a cały czas Wisdom i Jinjo są w stanie się bronić.
Ale teamfight! Teamfight! I spójrz na to, pierwsza ofiara już po stronie Gamer Legion, a przecież są resety, Pepe jedzie nieco dalej, Jinjo w sporych tarapatach, niezły zegar od tej Ahri, jednakże nie ma follow-upu, tutaj tyle obrażeń, sypie się, Vendetta, to było szalone, znajdzie jedną eliminację, ale natychmiast wytradowany przez Eścika i teraz Gamer Legion, co są w stanie z tego wyciągnąć? Się zwierzą.
Więc mistrzowie Niemiec mimo wszystko delikatnie obawiali się tego, czy rywal nie podchodzi pod Barona, a Eścik szuka solo killa, pali flasza, ale to znajdzie.
Ale też upadnie, też upadnie, też upadnie, wydaje mi się, że Team Ignite powinien go dopalić, nie!
Nie, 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 chyba nie.
Delikatna instancja leczenia, ona też na pewno pomogła tutaj.
O, Pepe się rozpędza, Jinjo wyeliminowany, reset, jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Reset, reset, reset! O, ja cię kręcę, Eścik to wszystko wydodżował!
Eścik go totalnie ograł!
Fantastyczny distortion i teraz Danka! Ogromna dawka obrażeń na Tari, Pepe nie będzie w stanie z tego uciec, prawda? Tak, Eścik z shutdownem! Gamer Legion przed szansą, by wziąć...
To niezła sytuacja dla Bako, bo jeden dobry koziołek, który podbije kilka przeciwnych targetów, może oznaczać zwycięstwo dla Team Fantasma.
Oj, spójrz na to, Eścik cały czas splitujący na środku, on robi tam presję, w międzyczasie Danka przyjmuje ogromną dawkę obrażeń.
Okej, Danka prawie pada.
Ledwo z tego wszystkiego udało mu się umknąć, Hills został zagrany, Nikolex wyłapany, Eścik będzie w stanie go zbresować, nie! Fantastyczny kataklizm, który pozwoli tutaj na dobry follow-up Ornowi. Pytanie tylko, czy Pepe jest w stanie sfollow-upować, czy są tu obrażenia? Jeden za jednego, ale upada Jinjo, Ornn podbija trzech!
Cóż za podbicie!
Dzięki temu Charm trafia w Gangplanka! Są eliminacje, pytanie, jak daleko jest w stanie wziąć to Team Fantasma? Piotrek ten mecz tak oddaje!
I jeszcze próbuje tutaj Eści kogokolwiek zgarnąć, ale zamienił się w złoto Sanity i to uniemożliwił polskiemu midlanerowi. Długie death timery, to na pewno nie jest dobra wiadomość.
Żeby jeszcze w tej grupie pomarzyć o wyjściu. Grecy to trudny rywal, czterdzieści minut już niemalże na zegarze. Pepe dalej przy życiu, więc nie możemy tutaj jeszcze niczego wykluczyć, ale mam wrażenie, jakby Gamer Legion chciał to kończyć tu i teraz. Zaczynają brać się za pierwszą wieżę nexusową, ta już upada. Pamiętajmy, Danka dysponuje ultimatem, on wyłączy kolejny turret, Eścik z flanki, Jinjo cały czas zadaje obrażenia, jednak upada Danka i wydaje się, że sytuacja dalej bardzo niewyjaśniona.
Wyłączona wieża. No ale bo fali tutaj nie ma, przecież w bazie potrzeba tych creepów, które zagwarantują większe obrażenia.
Bywa czasem bardzo, bardzo ważny, więc musimy na pewno spoglądać na to, co uda się tutaj ewentualnie zrobić.
Oj, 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 Pepe.
Pepe wyłapany, Eścik, dobre łańcuchy. Ten zegar kupi tutaj dosłownie sekundę, ale ta beczka pozbawi go życia i teraz Vendetta też trochę wyłapany.
Hu, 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 hu.
Gamer Legion, czyżby mieli tutaj iść po koniec po raz kolejny?
Nie wiem, czy mało się bronić bez swojego midlanera Bako, jakiś cudowny koziołek, jakiś dobry teamfight od Vendetty. To jest coś, co jest im no niesłychanie potrzebne, ale napór Niemców jest przerażający i Grecy chyba nie będą w stanie się wybronić. Ostatnia szansa, ta wieża coraz mocniej poobijana, szuka jeszcze podjazdu Eścik i wymasuje stąd w ułamku sekundy Vendettę, a bez strzelca, jak bez ręki.
Tak jest, tutaj braknie po prostu obrażeń, tutaj braknie możliwości, by powstrzymać mistrzów Niemiec i Gamer Legion. Nie było to piękne, nie było to czyste ani szybkie, ale najważniejsze, że wynik dowieziony dwa do trzech i teraz jest jeszcze szansa, by z tej grupy wyjść.